Wiecie, co mi się wydaje? Wydaje mi się, że jest czas na robienie kawałków, które polegają głównie na zabawie formą. A jest też taki czas, w którym można zrobić coś, w co się wierzy, że jest naprawdę sensowne i warto to zrobić. Dlatego robię sobie klimat i siadam do kawałka, który uważam, że powinien być napisany i wyprodukowany. No ale już żeby nie było zbyt poważnie <clears throat> i pompatycznie, bo tak można było odebrać pierwszą część filmu, to jednak pobawię się trochę formą i zobaczę, co mi się uda wycisnąć z moralizatorskiego tekstu, ale spróbować zrobić to w taki sposób, żeby nie było nudne, jak te wszystkie takie typowe rzeczy. Nigdy się nie poddawa i wszystko jest takie trochę mocno pompatyczne. Także spróbuję trochę zejść z tonu. Na sam start oczywiście zaczęło się od tego, że przypomniałem sobie beat na rowerze. Jak jechałem na rowerze, to zrozumiałem, że do tego kawałka, do tego bitu, do tego podkładu tak pasowałoby powiedzieć dla odmiany coś mądrego i prawdziwego. <clears throat> I weszło mi parę tam słów pod to. To było kilka dni temu. Zapisałem to sobie i teraz będę się starał to sklecić razem, ale najpierw posłuchajcie samego podkładu, bo według mnie jest fantastyczny. Więc skopiowałem sobie po prostu <clears throat> tekst z telefonu, to co wymyśliłem, ogarnąłem sobie beat, wrzuciłem do nowego folderu i różne inspiracje, pomysły, dogrywki, czy cokolwiek chciałbym dodać, wrzucę sobie w jedno miejsce. I później będzie fajnie z poprawkami, bo już zrobiłem dużo poprawek podług tego, co wrzucałem na relacjach, a to, co będzie, jak będzie cały album, będzie dużo zmian. Kawałki będą inne, będą poprawione. Jednak trochę poszedłem w tym kierunku, bo się wkurwiałem, jak słuchałem na słuchawkach, sprawdzałem, jak to gada i uznałem, że można trochę poprawić. Nie będzie nadal profesjonalnie, bo nie mam czasu na naukę ani miejsca w życiu, żeby <laughs> oddawać to zewnętrznie, ale myślę, że będzie i tak lepiej. Eurobiznes czeka, żeby go ruszyć. Tymczasem ja mam teksta. Niedużo w nim zmieniałem. Zrobię to na żywo. Uznałem, że jest i tak ciekawie.
Więc sprawdzimy. Teraz sobie przerzuciłem system pracy i rzeczy, które robię tak, że wybrałem różne kolory karteczek i pomysły dotyczące różnych rzeczy, którymi się zajmuję, są na innych kolorach i to ułatwia organizację, przynajmniej mi. Choć jest to dosyć manualne, wiem, że są aplikacje i tak dalej, ale jednak jak coś zapisuję, to bardziej siedzi mi w głowie niż gdzieś tam jakaś notka. Polecam spróbować. Z tematem, który sobie wybrałem na tapet dzisiejszego wieczoru, postanowiłem, że porobię sobie trochę na sucho, zanim w ogóle podejdę do mikrofonu i pozaznaczam sobie momenty, w których chciałbym, żeby była pauza, może coś przesunę. Teraz już zbyt poważnie i żeby była w tym zabawa, więc spróbuję pobawić się formą tak, że zaśpiewam refren. Ale nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, bo mam zerowe umiejętności śpiewania takiego typowego i nie wiem, jak to zrobić, ale myślę, że może być chociażby przez to nieco zabawniej, a jednak tekst myślę, że jest dobrą puentą, o której warto wiedzieć w życiu, że taka puenta jest. Odsłonić okna, wyjść do ludzi i zaakceptować nową grę. Cieszę się, że tu jestem, przełożyłem taśmę życia na side B.
Nie będę stał w miejscu.
Yo, MF Achilles 224, ej. Nieważne jak świat się stara, nie będę w miejscu stał.
Nie będę stał w miejscu.
Eurobiznes, czyli słońce wstaje dla każdego w matni.
Nie.
Błędnych decyzji w akompaniamencie cudzej i własnej hipokryzji. Ile razy źle poczyniłem między chórem złych porad. Nauka na własnych błędach, w tym mam pierdolony doktorat. Nauka na własnych błędach, w tym mam pierdolony doktorat. Nie mogłem w nocy spać, przeszłość dusiła jak zmora. Lecz nie chciałem w miejscu stać, przyszedł czas armię odbudować. Wziąć ze stołu puste flaszki, na nowo docenić, czymże jest pokora. Ze stołu puste flaszki, na nowo docenić, czymże jest pokora. Odsłonić okna, wyjść do ludzi i zaakceptować nową grę. Cieszę się, że tu jestem, przełożyłem taśmę życia na side B. Przełożyłem taśmę życia na side B, Nieważne jak świat się stara, nie będę w miejscu stał.
Nie będę stał w miejscu.
Yo, MF Achilles 224, ej. Nieważne jak świat się stara, nie będę w miejscu stał.
Nie będę stał w miejscu.
Eurobiznes, czyli słońce wstaje dla każdego w matni.
Nie.
Błędnych decyzji w akompaniamencie cudzej i własnej hipokryzji. Ile razy źle poczyniłem między chórem złych porad. Nauka na własnych błędach, w tym mam pierdolony doktorat. Nie mogłem w nocy spać, przeszłość dusiła jak zmora. Lecz nie chciałem w miejscu stać, przyszedł czas armię odbudować. Wziąć ze stołu puste flaszki, na nowo docenić, czymże jest pokora. Odsłonić okna, wyjść do ludzi i zaakceptować nową grę. Cieszę się, że tu jestem, przełożyłem taśmę życia na side B. Przełożyłem taśmę życia na side B, Teraz doceniam to, co mam, przecież nie jest wcale źle. Nawet po zimnej nocy promienie słońca ogrzeją twoją twarz. Chodzi jeden blisko człowiek, a jest ich wielu, zobacz ile masz. Nikt rakietami nie nakurwia w szpitale w twoim kraju, zobacz ile masz. Woda w kranie, nie chodzisz głodny spać, zobacz ile masz. Możesz sam wstać, widzisz, słyszysz, czujesz, marzysz, dążysz, a? Zobacz ile masz, dach nad głową, kilka ścian, prąd i lekarstwa. Tak, zobacz ile masz. Ogrom możliwości i dość swobody do zmian. Zobacz ile masz, to co więcej potrzeba. Ja w to wierzę, a? Idź do przodu, w ciebie też uwierzę, tak. Powstań, wyjdź. Żyj. Żyj. Nieważne jak świat się stara, nie będę w miejscu stał.
Nie będę stał w miejscu.
Nieważne jak świat się stara, nie będę w miejscu stał.
Nie będę stał w miejscu. Nie. Yo, Eurobiznes, czyli słońce wstaje dla każdego, tak, a, ej. Dla ciebie też wstanie. Walcz.